Ruszamy z Florydy. Właśnie spędziliśmy tutaj cały dzień jeszcze na plaży. Na razie mamy jakieś 300 mil do naszego noclegu. Wracamy na tą samą farmę, na której byliśmy 3 tygodnie temu. Tam będziemy mieli nocleg, no ale tam dopiero się zjawimy koło 10 wieczór pewnie. Teraz jest 4:15, po drodze jeszcze będzie ładowanie Rivianu. Musimy spokojnie jechać, bo w Rivianku prądu jest tyle, że na styk tam dojedzie, więc bez szaleństw będzie, no ale też nigdzie się nam nie spieszy. Pożegnanie z Florydą, przejdziemy Georgię i nocleg w południowej Karolinie, a jutro powrót do domu. Widzicie, jak maszeruje wzdłuż drogi? Elegancko, że nic nie przepływa, więc nie będzie podnoszenia mostu. Tym bardziej, że my stoimy na tej zwodzonej części mostu. Jak mały stateczek przepływa jakiś. Tutaj mamy z drugiej strony jakiś piękny statek żaglowy. Taki piracki. Stare miasteczko, najstarsze miasto w Ameryce, St. Augustine. Nawet nie wiedziałem, że ja tu wyląduję w St. Augustine. Co za miła niespodzianka. Tu stary fort przed nami. Castillo de San Marcos National Monument. Nie byłem wewnątrz tego fortu. Poprzedni raz jak tutaj byłem, to za późno przyszedłem i go zamykali. Teraz moglibyśmy tam wpaść, on do 5 otwarty, no ale już jedziemy. Więc może jak tutaj wrócę jesienią z moją żoną, to pojedziemy zwiedzać ten fort. No to nie działa dobrze. W BMW się zapalają same światła w czasie deszczu i pogodę. Możecie sobie jeszcze popatrzeć na St. Augustine. Tak samo jak jeżdżąc po Europie. Jest zwierzyna. O, puknęli się. <laughs> 4 stopnie. Jaki Grzeczny. Mrugnął światłami, choć to on pierwszy dojechał. Jeżdżę po Kanadzie kamperki. Ten śmiało poszedł na czerwonym. I ostatni już dzień. Tutaj są jacyś inni ludzie. Dom naszego gospodarza. Nasz kamperek albo nasze kamperki za 10 minut wschód słońca. A my idziemy z Mają. Najpierw się przejdziemy gdzieś tu siku zrobić z pieskiem, a potem pójdziemy na molo, żeby zobaczyć wschód słońca. Piękny wschód słońca. Tam stoją nasze kamperki. Tu nasz gospodarz, pamiętacie? Pamiętacie to sprzed paru tygodni. Bezwietrzna pogoda. A co tu pływa? Kawałek arbuza? Wygryzionego już przez rybki. Tutaj, o, a co to było za zwierzę? Tu jakiś robak łaził po tym oparciu. Przepiękne kolory na tej wodzie. Kolega Mai już czeka. Ten tłuściutki żebrak, co tu turystów odwiedza i się dokarmia. Na dachu nie kogucik, tylko delfiny. I jakiś mus. Maja spotkała się z koleżanką, więc mają tutaj zabawę. Weź sobie. To pies sąsiadów, utuczony, bo przychodzi tu żebrać i już jest kwadratowy. Pies sąsiadów, pies gospodarza jeszcze chudy, bo młody. No a Maja też chudziutka, oczywiście i zgrabniutka. No i gonią tutaj wilki. Gonią tu wilki za owcami, a chłopaki za babami, tak to było. Dużo radości ma nasz piesek. Słoneczko już wysoko. Wygląda na to, że będziemy mieli piękną pogodę dzisiaj i bardzo miłe zakończenie podróży. Na początku Maja była lekko przestraszona, teraz dominuje w tych zabawach. Najbardziej jej się, te pieski już dość mają. Pieski już mają dość, a <laughs> Maja by się pobawiła jeszcze. Pieski się tak zmachały, że teraz piją wodę z jednej miski. Idzie grubas, kupę walną na trawniku i teraz będzie na nas. A my naszą kupkę mamy tu w woreczku.
Bo my sprzątamy po sobie. Nie mam nic do jedzenia. Nic nie mam do jedzenia, proszę pana. Jak jeden się napił, to każdy musi po kolei się napić wody. Słoneczko płynie, a tu za krzakami płynie też jakiś jacht. A po naszej wizycie nasz gospodarz 3 tygodnie temu tak się zachwycił Rivianem, że od razu sobie kupił też używanego suwa, no dla żony, bo mówi, że on ma duże, już ma pick-upy benzynowe, więc sobie kupił suwa Rivianka, jak widać. Pięknie tutaj jest. Cisza i spokój, zapowiada się naprawdę upalny dzień. Wróciłaś do mnie, brudasie, ale jesteś już smarowana. Ale fajnie było, Maja, nie? Pogoniłaś się z koleżankami? No. Wszystko dobre, co się dobrze kończy. Kończą się nasze wakacje, mamy 400 km do domu. Będziemy w domku no za 5 godzin pewnie, bo nie jedziemy szybko, a jeszcze będę musiał zatankować. Wyjeżdżamy z tego miejsca. Kupiłem orzechów. 4 kilo orzechów kupiłem za $60, jakby kto. Ale to są świeże orzeszki, znaczy świeże z ubiegłorocznych zbiorów, ale w zamrażalniku leżały cały czas. Bo pekany można trzymać w zamrażalniku. Więc zakupy zrobione, umówiony jestem z farmerem na jesień, że tutaj wrócę. Widzieliśmy rano piękny wschód słońca, przepłynęły dwa delfiny koło nas, więc bardzo fajnie się zaczął dzień i bardzo fajnie się kończy ta wyprawa na Florydę. No i koniec naszej podróży. Wtorek, 2 po południu, 4 czerwca. Wróciliśmy z wyjazdu na Florydę. Na liczniku Nyski jest 52 467, 478 mil. Czyli przejechaliśmy 2064 mile plus 10%, no bo on ma większe koła, czyli 2200, 2200, prawie 2300 mil.
Natomiast na liczniku Riviana, który jest przed nami, już spoglądam na aplikację, 6534 mile. Nie pamiętam, ile było na początku, ale to było nagrane, więc tutaj się wyświetli wam informacja. Rivianek ma przebieg 3723 mile. Ile przejechaliśmy mil Rivianem, ile kamperkiem. Rivianem trochę więcej, dlatego że kamperek był często zaparkowany. Po prostu był zaparkowany na kempingu, a Riviankiem się jeździło. Słupy nowe stawiają. Coś tu będą przerabiać. A my już jesteśmy w domu. Więc jeszcze raz, jeszcze transmisja live idzie cały czas. Więc dziękuję moim widzom na żywo i dziękuję wam za wspólną podróż. A jeszcze będziemy odpalać Cadillaca, zobaczymy, czy on odpali po tych 3 tygodniach. I jesteśmy. Do widzenia, dziękujemy. Koniec. Cadillac tutaj stoi od, wiecie, 3 tygodni, więc nie wiadomo, czy on tutaj odpali. I zobaczymy, jak ta moja naprawa wygląda głowicy, dziurawej, dziurawej głowicy. Tylko najpierw muszę mu klemę założyć. Mam nadzieję, że prądu zostało trochę w akumulatorze. Jedną kamerkę sobie położę z tyłu, a drugą kamerką wchodzimy do auta i spróbujemy, damy mu parę sekund na to, żeby pompa paliwowa tutaj troszkę napompowała nam paliwa.
Dobra. Tylko myję sobie ręce.
Mycie samochodu, samochód się zabrudził, więc musimy go umyć.
Hela, możesz mi zejść.
Mam tutaj takie dwie pomocnicze. Ktoś tu mi przeszkadza, jeszcze musimy wyrzucić z kadru tego człowieka.
A wybacz, tata. Wybacz.
Zaraz autko będzie super czyste. Z takimi pracownicami to... Tylko nie wiem, ile one biorą na godzinę.
Ania, ty nie widzisz w ogóle, gdzie ja myję.
Mam nadzieję, że dużo, bo ja kontroluję ich finanse.
Potrzymasz?
Potrzymam.
Ania, dasz? Bo chcę sobie umyć ręce.
Nie, no tak nie, bo ją polejesz całą.
Prawie mnie już polała.
<laughs> Pięknie, dziękuję bardzo.
Jeszcze ja tutaj troszkę umyję, bo Ania jeszcze wszystkiego nie umyła.
Jeszcze tamto.
Ania nie widziała, gdzie ja to myję.
A skąd wiesz, z której strony? To trzeba...
Nie wiemy.
Mamy 50% szans.
Mam...
A, <laughs> to super.
Poza tym jak się chyba z drugiej, bo to...
Także jak do połowy uczupie, to zaczniemy z
Nasz mikser, widzę, tak? Ten srebrny
Tak.
drugiej.
mikser. Mhm. Fajnie.
Ale oni to najpierw obijają, że z całą skórę ściągają, nie?
Jest. Nie.
Nie?
My nie będziemy kopiować, jak oni robią, bo my mamy lepszy
W górę, tylko i wbija rureczkę.
Aha, nie.
sposób.
Nie kopiujemy, mówisz, tylko jem, tylko ten?
Innowacyjny.
Myślisz, że spróbować drugą?
Żeby mi sobie wysłała takie oryginalne pliki, żeby miała dobre do wywołania, czy coś takiego.
Mhm.
A może to nie jest orzech kokosowy? <laughs> Może nas oszukali.
Dobra. To
Może dojrzał.
te ustawiam po kolei.
Przejrzał.
To z trzeciej strony?
Na razie nie leję, tylko tak się zatrzymało.
A jakby wiertarkę wziąć i wywiercić dziurę?
No, będzie łatwiej.
No, świdrem będziecie wiercić?
Tak, później młotem. A na koniec do ogniska. <laughs> Przepłukane od razu.
Leci coś?
No leci, leci.
Coś leci.
Tylko nie wiadomo co.
Mama!
Może już z procentami. Ja spróbuję, ale nie wypiję dużo, bo jutro samolot, nie? <laughs>
Żebyś zdążył wytrzeźwieć.
Nie chcę ryzykować.
Rodzinka już odleciała, są w Newarku dzisiaj. Wieczorem mają lot chyba do Brukseli i stamtąd do Krakowa. A nam pozostało tu posprzątać po tych wakacjach, bo piasek z plaży jest tutaj w samochodzie, więc trzeba tutaj odkurzyć, wymyć dywaniki. Tam już dywaniki na żywopłocie schną wymyte, foteliki wymontowane, bo nie przewidujemy chwilowo żadnych dzieci w okolicy, więc sprzątanie. Pogodę piękną mamy, znowu 33 stopnie, bezchmurne niebo. Namiocik zdemontowany, namiocik też do czyszczenia. Prawdę mówiąc, namiocik to rozłożyliśmy na patio koło domu, bo no to chodzi, żeby wysechł tutaj w tym słoneczku, bo na tych florydzkich burzach, znaczy burzach, mieliśmy piękną pogodę przez 3 tygodnie, ale w nocy się wilgoć robiła i zbierała się ta wilgoć w namiociku, więc wszystko otwarte, żeby się przewietrzyło, wysuszyło. Prześcieradło z materaca zdjęte, wypierzemy, wyczyścimy, wszystko będzie świeże i pachnące przed następną podróżą, choć na następną podróż nie zabieramy już namiociku, bo jedziemy po prostu we dwójkę kamperkiem. Ale to z tego co widzę, to pewnie się nie uda ruszyć przed lipcem. Myślę, że w początkach lipca pojedziemy w tamtą podróż.